W restauracji, jak i w każdej firmie bardzo ważnym elementem są ludzie. Tego nie da się zbudować od tak. Maszyny można kupić, budynki można wybudować, ale tracąc załogę, którą się szkoliło i z którą się wiązało relacjami przez wiele lat, firma może się po prostu rozlecieć. Wiosną 2020 roku czekaliśmy na gości, a tu niestety się nie doczekaliśmy. Wszystko zostało zamknięte, zamrożone i blady strach padł na wszystkich restauratorów. Za bardzo nawet nie mieliśmy gdzie szukać pomocy w rodzinie, bo cała rodzina siedzi w gastronomii. Praca daje poczucie bezpieczeństwa, stabilności, a w tamtym okresie no niestety brutalnie to było nam odbierane poprzez niemożność pracy, tak? Nikt nie mógł wtedy pracować. Dzięki tym dotacjom mogliśmy utrzymać po prostu miejsce pracy i to było bardzo ważne w kontekście całego COVID-u. To był niewątpliwie jeden z większych sukcesów i dzięki temu zaraz po COVID-zie mogliśmy ruszyć pełną parą. Pstrągowo to przede wszystkim rodzinna restauracja. Pstrągowo to gospodarstwo rybackie. Pstrągowo to noclegi od niedawna. Pstrągowo to historia naszej rodziny. Tworzymy je wspólnie od ponad 25 lat i definiuje właściwie sens naszego życia. Dzisiaj zdecydowanie z nadzieją patrzymy w przyszłość. Jesteśmy bogatsi o złe doświadczenia COVID-u, ale myślę, że one nas tylko umocniły i na pewno nigdy się nie poddamy i będziemy po prostu dalej robić to, co kochamy, czyli będziemy karmić ludzi najlepszymi rybami pod słońcem.
W ramach działania 3.7 Wzrost konkurencyjności MŚP, finansowanie kapitału obrotowego mikro i małych przedsiębiorstw podpisano ponad 3400 umów o dofinansowanie. Łączna wartość wkładu Unii Europejskiej wyniosła ponad 114 milionów złotych.